I dzisiaj nagrywamy w Brawl Stars i mogę na tym koncie już nagrywać, na tym głównym koncie, bo się już zalogowałem na te konto, więc teraz będziemy nagrywać na głównym koncie. No i dzisiaj zdobijemy se pakiet odznak. No to no i najpierw sobie zagrajmy już jedną gierkę, bo za minutę dopiero będą minuty, raczej misja, więc dobra. Ja sobie biorę postać i się widzimy za chwilę. Dobra. Dobra, więc zaczynamy. Dobra. Dostał. Dostał. Dobra. To on zabije, dobra. Teraz tak w niego. Dobra, jest. Udało się. Chodźmy na środek. Dobra, zabity. Kurde, nie. Dobra, to mamy już misję, więc zaczynamy, robimy tę misję z Nitą. No i mam tam jeszcze zadać. Zagrajmy sobie na duo Nitą. No więc zaczynamy. Okej. Zaczynamy. Dobra. Kurde, mam mało HP. Dobra, ale przynajmniej sobie zbiorę to. Kurde, albo nie. Albo tak. Dobra, tutaj jest gdzieś Edgar. Tak. Dobra, tam jest. Kurde, dobra, jest. Mamy miśka. No i teraz tak w nią. Tak, dobra, zabita. Okej. No, dobra, mamy kolejnego miśka. Dobra. I teraz tam biję go. Dobra, nie trafię się. Tam był ktoś w krzakach na dole.
Raczej. Tak, i ktoś tam był. Nie bije go. Ta osoba. Dobra, jest, ale dobra, zabił mnie, ale trzecie miejsce. Dobra. Dobra. Kurde. Nie, nie, nie. Dobra, dam miśka. Tak. Uratuje mnie. Okej. Spieszmy sobie to. Kurde, będzie mnie atakować. Dobra, jednak nie. Dobra, jest tu. Ta, co mi zabrała. Dobra. Kurde, nie. No chodź teraz. Ja się go tak szczerze nie boję. Ja bym dał radę nawet z nim. Może. Jakbym tak go trafił te trzy razy. Dobra. Trzeba zabić tego. Robina. Dobra, niby się z nim teamuję, żeby tak go zabić. O, dobra. Czyli nie. Dobra. Tak! Dobra, jest. Nie, dobra, bo się odbijają strzały. Dobra. Gramy. Ale lagi są. Dobra. Gramy teraz. Dobra. Zbierzmy sobie to. Dobra. Dobra, jest zabity. Mamy już 5. Chodźmy teraz na nią. Dobra, zginął. Dobra, zbierzmy to. O Jezu, to ma 8. Ty, mogłem go zabić. Dobra. No chodź. Tak, teraz tak. Tak. Dobra, i czy go zabiję? Tak, zabił go. Kurde, dobra. Teraz tego. Zabiłem. Mamy już 11.
Kurde. Dobra, został z jedną. Dobra. Jest, udało się. Dobra widzowie, udało nam się zrobić tę misję. I już mamy pakiet odznak. Ale jeszcze przed otworzeniem zagrajmy sobie knockout. Takim tym Karlem. Z dwie gry i potem otwieramy pakiet odznak. Więc zaczynamy. Tu w ogóle jakaś mapa fajna. Nie grałem na takiej. Nigdy. Kurde. Tak mógłbym. Dobra, zabiłem. Raczej zabił tamten ten. Dobra, zabiłem. Został nam ten. No chodź, jest, dobra. Została jeszcze kolejna i już wygramy. Nie? Dobra. Dobra, zabił. Tutaj jest Max. O, mamy gdzieś tutaj. O tak, jest, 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 jest. Tak, jest, dobra. Dobra, widzowie. Damy kolejną rundę. Mają Tika i tego. Dynamike'a. Oho. O, mam ult. Mógłbym do nich podejść. Do Dynamike'a. Kurde, lagi trochę. Dobra, już nie. O kurde, wylogowała się, czekajcie. Dobra, gram. Jest jeszcze B. Dobra, jest. I zostało jeszcze jedna runda. Jest. O nie. Tak, zabiję go. Nie go! Jezu. Ale dobra, zabił ktoś. Dobra, wygraliśmy. Szybko poszło. Zagrajmy sobie jeszcze jedną. Dobra. Więc zaczynamy.
Okej. Nie wiem, przeciwko Byronowi. Dobra. Zostałem tylko ja na dwóch. No tak, zabiłem go, zabiłem go. Nie. Kurde. Dobra. Pierwsza runda przegrana. O, zabiliśmy tego. Chestera. Ktoś zabił. Dobra, jest. Mamy 1-1. Jeszcze jedno. Kurde, dobra, nie. Teraz już wszystko gra. Dobra. Oho, już jeden zginął naszej. Nie. Kurde, no, leci, no i koniec. Dobra. Już jestem. Dobra, otwieramy pakiet odznak. Jeszcze powiem, do kogo bym chciał. Więc albo do Mortisa, albo do Stu, albo nie, do Stu nie. Do Greya, do Bu lub Surge, jeszcze Nita. Ale no, też bym się cieszył z innych. Zobaczmy, jakie będą. I tak, do Surge'a i do Mortisa! Ale mamy farta. A na Mortisa moja to jest rzadka. Dobra, dajemy sobie tutaj to. I jeszcze do Surge'a mam taką zdenerwowaną. I do Colta jeszcze wkurzoną. A do Colta mam już emotki. Zostało mi jeszcze tyle. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku.
Jeśli chcecie, raczej ten, widzimy się już jutro albo za 2 dni i no i sobie powbijamy na zadymiarzach 15 rangi. Na Tiku, Jackie, Karlu i na Broku może, albo na Bullu, albo na Rozie, albo na Jessie, albo na Pam. Więc do zobaczenia.